Hej, to ja, znowu Maciek.com, ze mną jest znowu Bartek. Baro. Przywitałeś się już?
No.
A, no to nie słyszałem. I
Coś zrobię!
w tym odcinku szukamy dalej drogi do... Szukamy dalej drogi do naszego lotniska, na którym mieszkałem.
Aha. Patrz, szmata już się na mnie rzuciła. Ja mam prawie. Już się szmata zombiak ode mnie rzucił, kurde, masz szmacio. Ty, no i co? Łyso, łyso, kurde. Ale ty jesteś, kurde, łysy.
Ja uciekam przed zombiakami,
Czekaj.
bo nie mam ochoty się z nimi nawalać.
Crafting, nie crafting, umiejętności, survival.
Maciek, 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 jestem bałwanem.
Kurczę, na nic nie mam, no to
Okej.
Ja nie mam lekcji. No nie mam, dzisiaj czytaj.
My nie mamy zadania domowego.
Ale to znajdź mi tą lekturę, ja nie wiem, gdzie jest. No to znajdź mi to znajdź, bo ja nie wiem. No ja nie wiem właśnie. To mi leżało tutaj, ale jak wróciłem, to tego nie było, no to to nie jest. Dobra, Maciek, to pa.
Pa. Okej, mieliśmy taki problem. Ile już? Ej, tak szybko, tak dużo czasu minęło? A nie, to pierwsza minuta. Ha. Dobra, nie mogę znaleźć tej głupiej drogi na lotnisko. Ja uciekam tym autem w nocy przed zombie. Ja zaczynam. I kurde, ja się boję, nie mogę znaleźć tej głupiej drogi. Krążę, kurde.
Robię prezenty.
Ej, zrobię cięcie i spotkamy się wtedy, kiedy będzie dzień.